piętnastą serię rozgrywek P G N I G Superligi Kobiet zaczynamy na Dolnym Śląsku. M K S Zagłębie Lubin kontra Eurobud J K S Jarosław. To spotkanie, które otwiera tę serię gier. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na to spotkanie. Zaczynają zawodniczki z Jarosławia od wysokiej obrony. Wysoko wysunięta Joanna Gadzina i zagranie do skrzydła wykorzystały zawodniczki z Lubina. Nestiaruk będą się z Mrden na pewno krzyżowały często obie panie. Kozimur trafia do siatki, pokonana Monika Maliczkiewicz. W obronie daje opcję do gry z obrotową atakującym. Nestiaruk. Teraz świetna akcja i cóż za trafienie Sylwii Matuszczyk. Obrot. Galińska kończy rzutem i znowu dobrze Kordowiecka. I rozpoczynają kontrę przyjezdne. Ależ ładnie po raz kolejny Smoling. Grają jeszcze w przewadze goście. Kozimur z kozłem i skutecznie. Musi rzucać Kozimur i trafia do siatki w bardzo trudnej sytuacji. Matieli, Kochaniak, Sala indywidualnie między nogami Weroniki Kordowieckiej. Trzynasty gol. No więc nie dziwi taka taktyka. Pokonana Kordowiecka przez Anetę. Katarzyna Kozimur. Kolejny błąd, pusta bramka i czy ten rzut będzie udany? Jest udany. I Patrycja Noga w zespole Zagłębia. Kozimur, spłaszczona strefa. Matieli. Hartman, mocny rzut. Teraz ona w centralnym pasie działań. Hartman. No i proszę, jaki ładny rzut Malwiny Hartman. Świetnie, Hartman teraz uruchomiła skrzydło. Matieli jeszcze wymieniają piłkę z Łabudą. Matieli, Hartman teraz ustawiona na pozycji skrzydłowej. Kochaniak Sala do obrotu. Miłek. Matieli z kozłem. Skutecznie Patrycja Matieli. Mówiłem o tych planach związanych z Superligą Pań, ale już w przyszły weekend także czekają nas znowu emocje związane z meczami w Superlidze Panów. Wracamy po Mistrzostwach Europy. Katarzyna Kozimur. Nestiaruk postraszyła podaniem i uruchamia po raz kolejny skrzydło. Mamy trafienie, kolejne trafienie. I ostatnia, podejrzewam, akcja Zagłębia w tym spotkaniu w ataku.
Karolina Kochaniak-Sala kończy rzutem, rzutem skutecznym po bloku i kończy nam się ten mecz wynikiem trzydzieści do dwudziestu czterech. Mistrzynie Polski znowu wykonują swoją robotę bardzo dobrze na boiskach P G N I G Superligi. Pokonują czwartą siłę rozgrywek różnicą sześciu trafień. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie z piłką ręczną.